Po miesięcznej przerwie technicznej program lokalny wraca na antenę. Patryk Mylerski, dzień dobry. W dzisiejszym wydaniu skupimy się na relacji z wydarzeń wakacyjnych. A teraz skrót tematów.
Myślę, że plony w tym roku były dosyć dobre.
Pamiętajmy o tym, co wydarzyło się 80 lat temu.
Chciałabym zachęcić kobiety, żeby były pewne siebie.
Te bagna tutaj no, są wymagające, nie wszędzie na pewno wjedziemy.
To jest czas łaski, który napędza na cały rok.
Mniej więcej o 1/3 liczba uczniów w naszej szkole wzrosła.
Mówimy o rzeczach ważnych, o energiach, które powinny nam towarzyszyć.
W propozycjach programowych znalazły się relacje z eventu Stowarzyszenia Inicjatywa, Wąbrzeskiego Rokowiska oraz rozmowa z księdzem Bartłomiejem Surdykowskim. A w informacjach z ratusza kilka słów o letnich turniejach piłki plażowej oraz nożnej.